Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, witam serdecznie widzów moich, witam serdecznie widzów pana Zbigniewa Stonogi. No i z racji tego, że pan Zbigniew Stonoga jest świeżą postacią, śledzi trendy, no to zapewne również dojdzie do tego filmu i możliwe, że mi odpowie. Jeśli nie, to trudno, aczkolwiek fajnie by było przeprowadzić jakąś merytoryczną dyskusję. Nie chciałbym tutaj w pana jakby wbijać żadnych szpilek, to jest całkowicie, chciałbym, żeby to zostało przeprowadzone na kulturalnych, w kulturalnych jakby walorach. No i moje pytanie brzmi tak. Z racji tego, że wrzucił Pan niedawno na swojego Facebooka taki post, który tutaj będzie, w którym mówi Pan, że konferencje freakfightowe są niebezpieczne społecznie, opowiada Pan tam o wszystkich, wszelkich negatywnych jakby cechach tego typu wydarzeń, no to pojawia się moje pytanie, dlaczego Pan wziął udział w konferencji konkurencyjnej federacji? No bo jakby ewidentnie widać tutaj pewną hipokryzję z Pana strony. Z jednej strony mówi Pan, że to jest niebezpieczne, a z drugiej pan, strony siedzi Pan, robi sobie Pan zdjęcia z innymi uczestnikami, celebrytami, którzy biorą w tym udział, no i siedzi Pan i śmieje się w momencie, jak Bagietka e, wbija skopa w Jasia Kapelę, który jest tam gdzieś w prezencie. Nie, nie, nie wiem, nie chcę tutaj wnikać, o co tam chodzi, no ale generalnie siedzi Pan na krześle i Pan się z tego śmieje. Więc moje pytanie pojawia się takie, dlaczego? Dlaczego z jednej strony Pan uznaje takie rzeczy za niebezpieczne, a z drugiej strony aktywnie bierze Pan w tym udział? Tyle.